Dosłownie cała Polska żyła zbliżającą się walką. Wszyscy przeczuwali, że pojedynek Pudziana z Najmanem może być czymś wielkim i przełomowym.
Większość ludzi hołduje teorii, że pojedynek Pudzian vs Najman to jest pojedynek stworzony tylko dla pieniędzy, stworzony po to, żeby jak najszerszej publiczności przedstawić scenę MMA oraz ring KSW. To pojedynek stworzony tylko po to, żeby wykręcić możliwie jak największe oglądalności. Chciałem teraz odpowiedzialnie wszystkim, którzy tak twierdzą, powiedzieć: macie rację.
Jeżeli komukolwiek wydaje się, że ta walka nie ma znaczenia dla MMA ani na postrzeganie sportu walki w przyszłości, to jest po prostu w grubym błędzie.
To wydarzenie będzie wydarzeniem historycznym i myślę, że już na zawsze ludzie będą o tej walce pamiętali.
Rano zazwyczaj godzina 6 rano pobudka i w granicach 20 minut bieganie, później prysznic delikatny, potem idę na matę pobawić się troszeczkę z godzinkę pod kątem techniki i wieczorem już półtorej godzinny trening ze sparring partnerem, delikatne szarpanie.
Pudzian kontra Najman. Państwo słyszą, po czyjej stronie jest tutaj sympatia publiczności. 25 kg cięższy i wydaje mi się, że 250 razy silniejszy od Najmana.
Mariusz Pudzianowski, o, ale mocny low kick w jego wykonaniu.
Coś nieprawdopodobnego.
Kłopoty, kłopoty Najmana!
Mirek Okniński, Mariusz Pudzianowski na górze.
Ależ awantura! Pudzianowski!
Mariusz Pudzianowski, koniec walki. Mariusz Pudzianowski.